Największa wojna w historii militarnie zakończyła się zwycięstwem sojuszu, w którym była również Polska. Gdyby jednak spojrzeć na konflikt przez pryzmat strat ludzkich, rezultat nie jest już oczywisty. Kto jest największym zwycięzcą i przegranym II wojny światowej? Proporcjonalnie najwięcej obywateli straciła Polska. Zaraz za nami jest Związek Radziecki, następnie Jugosławia, a dopiero na czwartym miejscu Trzecia Rzesza. Trzeba jednak pamiętać, że w przeciwieństwie do I wojny światowej w większości były to ofiary cywilne. Przyjmując za kryterium liczby bezwzględne, sytuacja wygląda inaczej. Choć marginalizuje się udział Chin w wojnie, to właśnie ten kraj poniósł ofiary ustępujące jedynie Związkowi Radzieckiemu. Jeśli zsumujemy straty ostatnich 9 z 16 państw, których ludność ucierpiała w wyniku globalnego konfliktu, okazuje się, że są niemal dwukrotnie niższe od zamordowanych obywateli II Rzeczpospolitej. Liczba mieszkańców Warszawy przekroczyła próg z 1939 roku dopiero w roku 75. Pod względem procentu utraconej ludności żaden kraj nie może się jednak równać z Żydami. W wyniku Holokaustu w ciągu 5 lat ich populacja skurczyła się o 32,2%. Proporcjonalnie to więcej niż ZSRR, Trzecia Rzesza, Chiny i Japonia razem wzięte. O zwycięstwie w wojnie decydowało nie tylko poświęcenie obywateli. Przed wybuchem konfliktu, pomimo niższych mocy przerobowych od Stanów Zjednoczonych i ZSRR, Trzecia Rzesza zdecydowanie dominowała w wydatkach na wojsko. Możliwościami mobilizacyjnymi wszystkie kraje ustępowały jednak Związkowi Radzieckiemu. Podczas niespełna 6 lat konfliktu do niewyobrażalnych rozmiarów urosła ilość dostarczanego na front sprzętu wojskowego. Co ciekawe, choć USA włączyły się do wojny relatywnie najpóźniej, wysunęły się na prowadzenie w 4 z 7 typów uzbrojenia. Pod względem ekonomicznym oraz proporcji zysków do poniesionych strat, największym wygranym II wojny światowej były Stany Zjednoczone. W czasie konfliktu były jedynym krajem, który nie racjonował żywności. Gdy Europę niszczyła wojna, za oceanem konsumpcja rosła. Porównując liczbę ofiar na każdym z frontów, nie ulega wątpliwości, że ze wszystkich krajów koalicji antyhitlerowskiej to Związek Radziecki dźwigał największy ciężar walki z III Rzeszą. Niewyobrażalne straty w ludności każą zapytać o cenę tego zwycięstwa. Jednak pod względem politycznym strefa wpływów ZSRR przesunęła się aż na granicę z RFN, czyniąc z tego kraju drugie obok USA prawdziwie globalne mocarstwo.